Wątpliwości, chce coś więcej wiedzieć, bardzo proszę o zadawanie pytań, a pracownicy będą na te wasze pytania odpowiadać. Proszę bardzo. Proszę pan
Plichta Stanisław.
Tadeusz. Aha, jeszcze jedno, proszę się przedstawiać przed zadawaniem pytań, żebyśmy wiedzieli.
Ja chciałbym parę spraw poruszyć. Pierwsza sprawa to jest sprawa rynku.
A można było głośniej?
Pierwsza sprawa to jest sprawa rynku. Tutaj
Już, drodzy Państwo, już Radku, bardzo prosimy o mikrofon.
pierwsza.
Przełączone ma.
Plichta Stanisław z Wojnicza. Proszę Państwa, ja chciałbym parę spraw poruszyć. Pierwsza sprawa to jest sprawa wojnickiego rynku. Nie mam tutaj na myśli żadnej modernizacji ani niczego, tylko mam na myśli kwestię organizacji ruchu. Na rynku wojnickim, nie wiem, czy panowie tego nie zauważacie, ale są momenty, kiedy ten rynek jest po prostu niedrożny. I nie wiem, czy tutaj wymaga to jakichś niesamowitych nakładów finansowych, żeby tę organizację na rynku poprawić. Druga sprawa. Jest taka kwestia ceny wody w Wojniczu. Na terenie Wojnicza, gminy Wojnicz jest zlokalizowane ujęcie wody, no i przez teren gminy jest tranzyt wody aż do Brzeska. Wydaje mi się, że nie jest to normalne, że mieszkańcy Wojnicza i gminy Wojnicz no, pokrywają koszty transportu wody aż do Brzeska. No bo cudów nie ma. Skoro u nas jest woda produkowana i przez nasz teren transportowana, ta cena powinna być niższa. Nasi przodkowie, nie wiem, czy mogę powiedzieć nasi, bo jestem tu, jak to pieszczotliwie mówi pan Szczerba, przybłędą w Wojniczu, ulokowali Wojnicz na skrzyżowaniu dwóch szlaków komunikacyjnych. Zrobili to między innymi po to, ażeby Wojnicz korzystał korzyści z tego położenia. No szkoda, że w tej chwili jakoś tego położenia nie wykorzystujemy. Następna sprawa to sprawa kanalizacji. Mamy w tej chwili już w Wojniczu taki zaczątek, można powiedzieć, przedsiębiorstwa komunalnego. Po prostu myślę o komórce, która zajmuje się rozliczaniem właśnie tych odpadów komunalnych. Czy nie byłoby rozsądne jednak pozostawienie w zarządzie gminy jednak kanalizacji, która to kanalizacja no, przez wiele lat będzie no, beznakładowa, bo jest nowa i to będą kwestia tylko kosztów eksploatacji. Remontów nie będzie.
W tej chwili znowu pokrywamy dzięki przynależności do RPWiK-u koszty funkcjonowania kanalizacji no, na ogromnym terenie. I jeszcze jedna sprawa, trochę prywaty, ulica Braci Mirochnów. Proszę Państwa, jest to odcinek 800 metrów. Ulica piękna, jedna uważam z najładniejszych w Wojniczu, gdzie wiele osób lubi sobie przespacerować się i bardzo dobrze. Na tym odcinku 800 metrów jest jedna lampa. Na podobnym odcinku, w podobnym ukształtowaniu terenu do pana Kluski jest 6 lamp. Nie wiem, czy to przypadek, że akurat pan burmistrz mieszka przy tej ulicy i tam jest 6 lamp. U nas jest tylko jedna. Zapraszam, zwłaszcza teraz, przy roztopach, żeby przejść bezpiecznie tą ulicą. To jest prywatna ulica, oczywiście. Ta prywatna ulica zaczyna się od ulicy Jagiellońskiej. Ulica Nadbrzeżna to jest ta sama działka. No więc jestem zwolennikiem konsekwencji. Albo zrobić tak samo na całej działce, albo zwinąć asfalt i lampy z ulicy Nadbrzeżnej. Dziękuję. Przy Nadbrzeżnej jest asfalt. A mówię, przy Nadbrzeżnej jest asfalt, jest pięknie oświetlona, a jest to ta sama działka. Też działka prywatna. Konsekwencja. Zwijamy asfalt do ulicy Nadbrzeżnej. Albo zróbmy wszędzie tak, jak ma być. Dziękuję.
Dziękuję. Pan Szczerba, proszę.
Ja przede wszystkim tutaj bardzo dobrze, że Stasiek żyje i to przybłęda to jest oczywiście pieszczotliwie. Mój dziadek był przybłędą też, tak na niego mówili i to jest taki żart. Ale no, jeśli chodzi o ulicę, gdyby trzeba było zwijać asfalty tam, gdzie nie ma uregulowanej własności, pewnie byśmy pół Wojnicza musieli zwinąć. W takiej sytuacji jest na przykład ulica Nadbrzeżna, gdzie patrzeć na hipotekę jest 1140 współwłaścicieli, bo to się rozeszło od właścicieli, którzy kiedyś kupili 10, potem dzieci, prawnuki, praprawnuki, więc to tak się nie da, że nie będziemy nic robić w Wojniczu, bo są takie zaszłości. Ja, jeżeli jestem przy głosie, bo oczywiście tutaj popieram Stasia, natomiast mnie zawsze to boli, że jest taki odcineczek niedługi właśnie ulicy Braci Mirochnów na wysokości pani Moskal, gdzie jest łapacz wody opadowej gdzieś tak około 20 metrów od Nadbrzeżnej i tam chociaż te 20 metrów, żeby położyć asfaltu, całe błoto się tam nosi, tam została wybita ta droga, kałuże, tą panią podniesiono po prostu poziom drogi, to mi się wlewa do ogrodu. Także to byłaby bardzo pilna sprawa. Zresztą Powód tego jest taki, że zrobiono ulicę jednokierunkową, ulicę Zamoście i wszystkie samochody, albo może nie wszystkie, ale dużo samochodów teraz jedzie na Rudkę przez ulicę Nadbrzeżną, przez wąwozy. I tam oczywiście jest tak, że tam się dwa samochody nie wyminą w tych wąwozach. No i czasem są takie sytuacje, że cofają i są kłopoty. Dziękuję.
Dziękuję, panie Sioda. Proszę, kto z Państwa jeszcze chce zapytać? Proszę się przedstawić.
Niemiec Dariusz, również mieszkaniec Braci Mierochnów. My tam składaliśmy już kilka lat temu różne prośby o załatwienie właśnie oświetlenia na ulicy Braci Mierochnów. Oczywiście każde było odmowne. Wszystkie te prośby były z podpisami wszystkich mieszkańców tej ulicy. No niestety zakończyły się oczywiście niczym, jak zwykle. Kwestia asfaltu na tej ulicy, myślę, nie załatwi sprawy, bo tam trzeba by najpierw w tę ulicę w ogóle zainwestować. To jest jedyna ulica w Wojniczu, na której nie ma nic, począwszy od gazu, prądu, wody, no tam kompletnie nie ma nic. Więc myślę, warto by się zastanowić nad zrobieniem czegokolwiek na tej ulicy, a nie samego asfaltu, bo tak to nie załatwi w sumie niczego. Poza tym kwestia też odśnieżania w zimie. No nie wiem, ja tak kiedyś rozmawiałem z takim panem, który, bo ktoś tam odśnieża, prawda, tą ulicę. Powiedziałem mu, dlaczego jest ta ulica tak późno odśnieżana, bo czasami jest to, powiedzmy, w tym roku akurat mamy szczęście, godzina 12 albo i później. No to powiedział, że jest to ulica ostatnia w Wojniczu, którą się odśnieża, wszystkie inne są ważniejsze od tej. Dziękuję.
Dziękuję. Proszę pan tam.
Józef Harab, Zawale 36. Strasznie tutaj zostaliśmy przytłoczeni cyframi.
Ja też zostanę.
Strasznie zostaliśmy przytłoczeni cyframi. Tak dla rozluźnienia sprawy jest w piosence każdy śpiewać może, jeden lepiej, drugi gorzej. Panie burmistrzu, pan mówi o podatkach 2,5%, ja to wyczytałem w Merkuriuszu. Natomiast otrzymałem w tej chwili od jednej posesji Tarnowska 20 podatek, który wzrósł o 313%. Dokładnie to cytuję. 313%. I nie mam pretensji do pana o ten podatek, ale mam pretensje o formę wprowadzenia, bo została ta forma wprowadzona, powiedziałbym, podstępnie. I władze gminy zachowały się jak stróż na pustyni.
Starostwo również jest nie w porządku, ponieważ obywatele powinni być poinformowani, że geodeci pójdą i będą mierzyć w tej sprawie. Nie był nikt poinformowany. Zaznaczam, internet mnie nie interesuje. I proszę Państwa, ja miałem zrobić takie heca. Jak weszli ci chłopcy z tymi urządzeniami, miałem im to zabrać i zamknąć. Przyszłaby policja i byłaby śmieszna sprawa wtedy, proszę Państwa, bo mi wtargnęli obcy, mierzą, coś robią, nie wiem po co. Oni się zachowywali różnie, bo do starszych ludzi mówili, że to dla celów wojskowych, że lotnisko tu będzie robione. I panie wójcie, to nie pan ustawę uchwalił, ja wiem. I nie mam o to do pana pretensji. Ale obywatele Wojnicza i mieszkańcy Wojnicza niech wiedzą, że widełki, wysokość tego podatku uchwaliła Rada Miejska Wojnicza. Rada Miejska Wojnicza uchwaliła. Nie starostwo, nie geodezja.
Wie pan co, momencik, niech pan powtórzy ostatnie zdanie, że co?
Widełki, to znaczy wysokość tego podatku od terenu zabudowanego.
Dobra.
Ja jeszcze jedno powiem, bo wiele osób nie rozumie tego pojęcia. Mylą teren budowlany z zabudowanym. Ponieważ weszło w tej ustawie pojęcie terenu zabudowanego i geodeci, no ludzie mają pretensje, bo różnie to zamierzali, ten teren. Ale to powiadam, zostawmy. Natomiast wysokość tego podatku, przecież tam są widełki od do ustalała Rada Miejska. To by było tyle odnośnie tych podatków. Następnie ja słyszę, nie, może jeszcze inną sprawę poruszę. Ja bym w ogóle na to zebranie nie przyszedł. Ale z pałacem cieszę się, że Urząd Miejski wykupił ten pałac, ale ja w czwartek go obszedłem w koło, jestem załamany. Bo te pieniądze, które zostały wydane na tym, zapłacone starostwu, ja nie wiem jaka, nazwię to tą kwotę kwotą X, bo różne chodzą tutaj mowy, ja nie znam, więc nie chcę tu mówić o milionach, ale tak myślę, że to była zapłata, prezent dla starostwa, dla tych geodetów, którzy pomiary zrobili tu na terenie miasta Wojnicza.
Za ten pałac nie powinno się płacić. Urząd Gminy powinien go przejąć za symboliczną złotówkę. Ja przynajmniej tak uważam. Był tu już poruszany problem wody. Dlaczego jest tak droga? Rok wcześniej śmieci funkcjonowały na innych zasadach. Są gospodarstwa, które po prostu nie mają, nie wystawiają śmietnika. Ja raz w tygodniu nie zawsze wystawiam, bo nie mam po co, bo jest pusty. Przedtem można było jeden raz, teraz nie można. Więc ja tego nie rozumiem. Również był poruszany tutaj problem komunikacji. Z busami jest różnie. Oni opanowali, ale czasem jeżdżą jak chcą. W soboty, w niedzielę mają ludzie problemy z wydostaniem się z Wojnicza. Był przelotowy autobus na Kraków, jest skasowany, wszystko idzie obwodnicą. Z miasta zrobiła się, no nie chcę używać tutaj słowa. Następna rzecz, proszę Państwa, jeżeli już jesteśmy w tym mieście, idąc tu dzisiaj na tej linii koło Trójki, tak patrzę, niedziela, panowie, wstyd. W sobotę idę z tyłu Urzędu Gminy śmietnisko. Dziś jeszcze rano tam, bo też przeszedłem tam zerknąć, jeszcze rano tam są powystawiane śmieci. Coś z tym trzeba zrobić. To są problemy, które można rozwiązać, ale trzeba po prostu się tym zająć. Powinni być ludzie, którzy tym się zajmują i trzeba ich rozliczyć z obowiązków, bo mnie się wydaje, że to tak się wszystko toczy, jak cała Polska się toczy. A toczy się w bardzo złym kierunku niestety. I elementarne rzeczy, na które nas nie stać, trudno, ale na które nas stać i można, to trzeba zrobić i należy tego dopilnować. Dziękuję.
Dobrze, to teraz może pomalutku będziemy punktować, bo i odpowiadać. Szanowni Państwo, Panie Haraby, że dobrze zrozumiałem, to słyszałem. Zacznijmy, że tak powiem, od dołu. Sprawa śmieci. Ma Pan rację. Ma Pan rację. I między innymi po to, o czym Państwu nie mówiłem, planujemy najprawdopodobniej w tym roku wykonanie monitoringu między innymi rynku i placu targowego, bo nie jesteśmy w stanie sobie dać rady. Bo proszę Pana, my możemy ustawić w niedzielę rano pracownika do sprzątania.
Możemy, nie ma problemu, co za problem ustawić. Tylko ktoś za to musi zapłacić. I wie pan co? Przerażenie mnie bierze, jeżeli my w sobotę jest wysprzątane, a w niedzielę rano na rynku z McDonalda zostawione kubki wraz z całymi opakowaniami. No można. I to pan ma rację. W zupełności pan ma rację. Jestem tego samego zdania. Tylko, drogi panie, no w końcu jest jakaś granica przyzwoitości, na którą no my możemy sobie pozwolić, bo byśmy za każdym musieli chodzić. Ja byłem wczoraj na pogrzebie. Wracam z pogrzebu i ironia losu. Każdy ma śmieci. I tylko przez to, że szedłem ze swoim ojcem i może mi nie wypadało, nie zareagowałem. Podjeżdża człowiek wózkiem pełnym płyt rigipsowych i wyrzuca do śmietnika cmentarnego. Wszyscy mamy kosze. Nikt nie oddaje odpadu, bo nie potrzeba dwa razy w tygodniu, w miesiącu. Ale śmieci wyrzucamy na cmentarz. Ironia losu. Czy do koszy w rynku. Proszę popatrzeć, co na plantach jest. No nie do opanowania. Ja już nie wiem, czy na złość nam ktoś robi. Kubki po mleku, po śmietanie są na koszach w rynku. Ja to robię. Ja to robię, czy pampersy? Ja to robię, czy ktoś to robi? Do kogo mamy pretensje? Wie pan, ręce nam też opadają. Proszę pana, dlaczego przedtem było raz, teraz raz w miesiącu śmieci, teraz dwa? Kiedy mówiliśmy, że wchodzi ta ustawa śmieciowa, kiedy mówiliśmy, że obowiązuje regulamin zagospodarowania odpadów i tak, gospodarki odpadami na terenie gminy, ten regulamin musiał być uzgadniany z różnymi służbami, między innymi sanepidem. I nie zezwolili nam na to, żeby w okresach na przykład letnich dwa razy raz w miesiącu odpady były odbierane. Proszę pana, jeden ma w koszu rzeczywiście odpady, ale proszę sobie wziąć pod uwagę jedno. Jest osoba chora, gdzie pampersy i tak dalej. Temperatury 40 stopni i raz w miesiącu pan kosz odbiera. Co w tym koszu jest? Co w tym koszu jest? Więc to nie jest też wymysł mój, ja panu na złość, ani my nie chcemy zrobić, żeby po prostu dwa razy w miesiącu. Tak zostało wprowadzone, tak jednolicie obowiązuje na terenie nie tylko naszej gminy, ale innych gmin również. Proszę pana, sprawa zakupu pałacu. Kwota. Przecież ta kwota to są pieniądze publiczne. Przecież na to była podjęta uchwała. 1 250 000 żeśmy zapłacili.
Poprzednicy nie chcieli za 1 200 000. Poprzednicy nie chcieli za złotówkę wziąć. Tylko wie pan co? Wycena tego pałacu była na blisko 4 miliony i goście chodzili, bo chcieli go kupić za 4 miliony. Myśmy go kupili za 1 200 000. Rozłożonych na 5 nieoprocentowanych rat spłacanych w ciągu roku. Tyle na ten temat. Tyle. A to, że młodzieżówka chodzi i proszę pana, dziś zaszklimy szybę, a jutro mi walnie piwem szybę w okno, to też po to chcemy monitoringiem objąć i park, i tereny te przypałacowe. Proszę popatrzeć, jak wygląda elewacja budynku, gdzie mieszkali państwo Węgrzynowie. Ta elewacja została zrobiona przez starostwo w ramach termomodernizacji. Co młodzież robi? Co młodzież robi? I wie pan, i policja, i cudawianki, i nie jesteśmy w stanie opanować. Teraz nam powiedzieli, musimy wprowadzić regulamin parku. Jest opracowywany, za niedługo tablice się pojawią. Czy regulamin parku załatwi temat? Ale po to, żeby gościa, jak to mówią, zdyscyplinować, musimy mieć regulamin parku, bo nie mamy podstaw inaczej od kogoś wyegzekwować tego, że jak idzie do parku, to mu nie wolno wziąć i rzucać flaszkami po elewacji styropianowej budynku. Paranoja, tak? Ale takie życie.
No ale policja musi chcieć złapać tego.
Proszę Państwa, sprawa podatków i widełek. Proszę Pana, tak, te górne stawki ustala gmina, to znaczy stawki ustala gmina, ale proszę zwrócić uwagę, jakie są widełki, gdzie te stawki, które my płacimy, jak one się mają do tych górnych stawek. Jak one się mają. I proszę pana, to, że panu wzrosło o 313%, to ja powiem, to pana szczęście, że dopiero w tym roku, a nie 10 lat temu. No proszę pana, niektórym wzrosło zdecydowanie więcej i ja sobie zdaję z tego sprawę. Co do informacji, ja powiem tak, ja daleki jestem od tego, żeby bronić starostwo, nie, no, bardziej mi bronić siebie i urząd, ale proszę pana, bądźmy obiektywni. Ja słyszałem o tym, że modernizacja gruntów jest przeprowadzana i będą geodeci między innymi z ogłoszeń parafialnych. Było to czytane. Ja wiem, że jeden chodzi, drugi nie chodzi, jeden przyjdzie, drugi nie przyjdzie w daną niedzielę, ale było to czytane przez księdza, że coś takiego, że będą chodzić geodeci. Co więcej, Ja miałem sytuację taką, że geodeci nie mogli mnie zastać ani nikogo w domu, więc przyszli pewnego pięknego popołudnia. Czy wiedzieli, że burmistrz? Nie wiem. Mało prawdopodobne, może i nie wiedzieli. Ale wchodząc na posesję, pokazali mi pismo, że są geodetami. Mówię, a mierzcie sobie panowie, więc szwendali się tyle, że psa musiałem zamknąć. Także mówienie, że nic nie było powiedziane przez starostwo, jest nie do końca prawdą, bo wie pan, no, każdy śpiewać może. Kolejny temat. To, że podatki wzrosły, gmina nie powiedziała. Proszę pana, również 2 tygodnie temu była obszerna informacja w ramach ogłoszeń parafialnych, gdzie prosiliśmy, żeby ludzie przychodzili, wykaz ulic, były ogłoszenia na tablicach. Myśmy to mogli temat załatwić, wzrosły podatki, urwijcie sobie państwo głowę. Można było tak załatwić.
Pięknie się traktuje wyborców.
No, proszę pana.
Panie burmistrzu, nie w ten sposób. Nie w ten sposób.
Proszę pana, ja,
Tu siedzący wybierali pana i mogą pana odwołać w każdej chwili.
panie Andrzejku, kultura wymaga tego, że jak jeden mówi, to drugi milczy.
Nie tak się traktuje. Nie tak się traktuje.
I cały czas podczas mojego prezentacji widziałem, pan komentował. Zaraz damy panu mikrofon, będzie pan mówił, tylko bardzo proszę o spokój, bo uważam, że tego wymaga nasza kultura. Proszę pana, kolejny temat ulicy Braci Mirochnów i tej ulicy. Rzeczywiście ta ulica jest zaniedbana, ta ulica niegdyś po tej ulicy no fekalia płynęły, bo tak tam było. Wykonać oświetlenie na danej ulicy nie jest takim problemem, bo zamontowanie lamp to jest koszt rzędu 1000 złotych. Lampa kosztuje około 500 złotych z montażem. Tylko najgorszy temat jest, powiedzmy, wykonania, jeżeli tam jest ten przysłowiowy czwarty przewód, a tam akurat tego przewodu nie ma, jest potrzeba jest wykonania pełnej dokumentacji, powiedzmy, no, technicznej przez energetykę. Coś tam pomyślimy, na pewno to oświetlenie trzeba byłoby zrobić, bo tam no, takie są, powiedzmy, tereny zupełnie ciemne. Sprawa drogi. Drodzy Państwo, nam ze środków publicznych nie można wydatkować grosza pieniędzy, grosza dosłownie na rzecz, na obiekt, do którego nie mamy prawa własności. Musimy udokumentować prawo własności, żebyśmy mogli inwestować na tym terenie. Sprawa odśnieżania. No, Również ta droga jest przewidziana w odśnieżaniu, przy czym rejon całej gminy jest, cała gmina jest podzielona na rejony i między innymi, drodzy Państwo, no, drogi mają różne kategorie odśnieżania i to, że powiedzmy ta droga nie jest jakąś drogą dla gminy, nazwijmy strategiczną i gdzieś jest jako jedna z ostatnich, no ja tutaj powiedzmy, no możemy zmienić, tylko proszę też zrozumieć, czasem przyjadą wcześniej, akurat dzięki Bogu ostatnio nie ma tej zimy i jakichś tam sytuacji takich, żeby zasypało i drogi były nieprzejezdne, to myślę, że nie ma. Sprawa pana Stanisława, sprawa Związku Międzygminnego RPWików ceny wody. Rzeczywiście cena wody tutaj w ramach RPWiK-u brzeskiego jest dosyć wysoka i wody, i kanalizacji, opłat za ścieki. Drodzy Państwo, fakt jest, że jesteśmy na terenie naszej gminy jest położone ujęcie, jesteśmy w związku międzygminnym, bo jest gmina Wojnicz, gmina Dębno, Brzesko i Zakliczyn. Tutaj najbardziej, powiem, wojuje i broni interesów Brzesko. Mamy swoich członków, powiedzmy, w tym zgromadzeniu, gdzie pewne decyzje zapadają. Tutaj też niejednokrotnie były podnoszone tematy, że koszty transportu wody kolektorami do Brzeska pociągają za sobą, są to wysokie koszty, więc gmina Wojnicz powinna mieć najniższe koszty z racji usytuowania w stosunku do tego ujęcia wody. Drodzy Państwo, Brzesko tłumaczy się czym innym, że zabudowa na terenie gminy Wojnicz jest zabudową rozproszoną, że doprowadzenie, koszty utrzymania sieci, koszty powiedzmy nadzoru sieci w Brzesku, gdzie do jednego powiedzmy budynku, gdzie mieszka kilkadziesiąt rodzin, są te koszty jednostkowe są niewspółmiernie mniejsze niż powiedzmy w Olszynach, czy gdzieś, gdzie powiedzmy niejednokrotnie kilkaset metrów to jest długość przyłącza. Na ostatniej sesji, a w zasadzie na ostatniej komisji przed ostatnią sesją były ogromne, że tak powiem, dyskusje na temat cen wody. Tutaj zadeklarowaliśmy, że na najbliższe posiedzenie komisji przed sesją będzie poproszony pan prezes RPWiK-u, gdzie będziemy z nim na ten temat rozmawiać. Wyłączenie się czy wyjście z tego RPWiK-u, z tego związku jest sprawą bardzo kłopotliwą. Jesteśmy w tym związku, sieć, która dotychczas funkcjonuje, została już przekazana do związku. Jest to zamienione, powiedzmy, na udziały, jakie my posiadamy. Z racji tego, że Brzesko realizuje duży zakres kanalizacji, bo na ponad 30 milionów robią kanalizację, co też powiedzmy to zostanie wniesione aportem zapewne do związku, przełoży się na ilość głosów. Nasze znaczenie jest coraz, że tak powiem, mniejsze. Wyłączenie powiedzmy tej nowo wykonywanej sieci i utrzymanie u nas jest też kłopotliwe, bo proszę zwrócić uwagę, między innymi jak rozlicza się z RPWiK-iem, skoro w przeszłości dwa kolektory, same kolektory, już nie powiem o innych odcinkach, dwa kolektory kanalizacyjne, które biegną wzdłuż wału Dunajcowego do Mościc, są już przekazane do tego RPWiK-u. I my musielibyśmy jakieś opłaty przesyłowe, na ile to się nam wszystko by opłaciło. Temat jest tematem otwartym, mamy rozmawiać z panem prezesem, pan radca prawny również przygląda się tym wszystkim umowom i powiedzmy regulaminom, które powiedzmy były, które wchodziliśmy w ramach przynależności do Związku w Brzesku. Także zobaczymy, ale tutaj Państwu niewiele jestem w stanie obiecywać. Pan prezes RPWiK-u no, tłumaczy, woda staje się coraz bardziej deficytowym towarem. W ciągu ostatniego lata woda z Łukanowic była transportowana do Bochni, bo Bochnia miała na Rawie problemy z ujęciem. Także no.